Podejście numer 1 do kuchni koreańskiej.
Tak, wschodnioazjatyckiej. Jesteśmy dzisiaj w Korei pierwszy dzień i jemy pierwszy raz coś tutejszego. Zamawialiśmy na chybił trafił, ponieważ menu jest zbytnio nieprzetłumaczalne, ale w obrazkach wyglądało fajnie.
Można zobaczyć.
Tak, można zobaczyć, tutaj jest menu. Taką mamy małą knajpkę, troszkę na obrzeżach, jeśli można powiedzieć, że Seul ma obrzeża. Więc zaczynamy tak. Ja mam wieprzowinę, która jest ciepła i bardzo fajnie pikantna. Do tego są kiełki, coś, co jest jakimś warzywem, ale nie umiem go bliżej zidentyfikować. I pod tym wszystkim mamy ciepły ryż i trochę sałat. Do tego dostaliśmy taką zupkę, taki bulionik. Oliwia, ty masz?
Ja mam podane na zimno, bezmięsne, ale za to ostre, makaron z kapustą pekińską chyba i fasolą. I to jest bardzo dobre. A do tego dobraliśmy sobie jeszcze warzywa w tempurze.
Więc jedzenie jest tutaj dobre, fajnie połączone. No, jesteśmy na razie zadowoleni.
Stasiu, ty co masz? Pierożki?
Zaje fajne.
A wcześniej były jeszcze krewetki w tempurze chyba, tak?
Krewetka i squid.
No, także smacznego, nasi moi drodzy. My tutaj zajadamy. Tak.
Kosztujemy.
Chcecie pieroga?